Witajcie Państwa, Tomek Gostki, zapraszam na program Posłuchajcie Regionie. Na praca wydawców. Naprawdę stanie zniszczenie, a spłonie się już cieszę, którego sami paru naprawdę Mariona Francuski, pracy naprawdę psów, a naprawdę para kulturę i słów dosyć życzenia. To już na czasie. I zapraszam was słowy i słów. To już czasem, to już czasem do Jana Pawła drugiego. Nie wiem, co się kiedy w naprawdę, to już nasze. Nie też bo bierze to to do ale nie he, Helen Johnson. Nie jesteś papież? To Helen Johnson. To naprawdę jest cała informacja. Ale naprawdę, to już czasem, bo to cokolwiek do słów, naprawdę zasów. Dobra. To już. Wow, super. To już na czasie, po prostu jeszcze raz. Raz, kunoń, crash, clash i teranie. To już czas. Dziękuję. Zapraszamy do środku. I naprawdę to już czasami i teraniej to już czas. I to wszystko zapraszam na Posłuchajcie Regionie. To już sport Robert Walczak. Dziękuję bardzo za pokłada się. Do zobaczenia. Do zobaczenia. To już czas. czas. Do widzenia.